Ej, dobra, mamy to w końcu. Doczekaliście się Dead by Daylight, kolejny odcinek. Jest nowy sezon. Nie mam pojęcia, czego spodziewać. Nie, nic nie wiem, co się dzieje w ogóle. Ja już pomijmy to, że ja zasnąłem i w ogóle przespałem cały ten sezon.
ขอ จง สดับ ฟัง เรื่อง ราวอัน น่า เศร้า ซึ่งกล่าว ว่า เธอ เป็น นัก ร้องสาว ผู้มีใจกระหายหาความยิ่งใหญ่
Bo on się chyba kończy z tego, co kojarzę, albo jest gdzieś w środku. Ale dobra, mamy chyba nową postać z tego, co widzę. Okej.
ที่ข้อเสนอได้รับการสนอง แต่พรนั้นกลับคือคำสาป
Ciekawe.
ร่ำลือกันว่าเสียงของเธอยังคงอยู่ ร้องเพลงในยามราตรี หิวโหย ชั่วกัล ปวสาน
Okej, czyli mamy kolejną postać, która będzie wykorzystywała jakieś dźwięki.
ได้ยินกันหรือไม่
Spoko. Bardzo fajna animacja zresztą, nie powiem. Nie mam pojęcia, z jakiego to jest horroru. Chyba będę musiał coś nadrobić. Ale... <laughs> Wiedziałem! Jeden dzień został. Jeden walony dzień został. Aha! Uuu, a to ciekawe. Bardzo spoko tryb, tylko nie <laughs> mam z kim zagrać teraz tego trybu. Ale tu naprawdę trzeba w queue w 8 osób wejść? Nie można sobie dobrać graczy? Ile jest engine'ów? 8 engine'ów! Holy hell! Dobra. O, adres? Coś, coś? Gdzie? No to sobie na spokojnie jeszcze sta. A, tam są. No dobra. No się oddalimy troszeczkę. Mi się wydaje. Open the chest. O! Klucz. Jak działają klucze? Ktoś mi niech powie, naprawdę. Bo jestem zbyt leniwy, żeby wejść na wiki. Ale... Co tu się dzieje? I to mi zrevealowało... Co mi zrevealowało? Aha, to mordeczki. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Dobra, whatever. Szybki engine.
Ej, ale dobra, bo to jest jeszcze jakiś inny klucz, ale w normalu? O Jezus Maria! A nie strasz człowieku. A grasz horror debilu i nie spodziewa się, że ktoś się wystraszy. Dobra, whatever. Ale w zwykłym trybie mam ten klucz, to on tam, nie wiem, jest jakiś channeling? I to mi chyba pokazuje najbliższego mojego mordeczkę? Chyba? Ale coś jeszcze da się tym kluczem zrobić, nie mam pojęcia co. To chyba, no bo to taki ten... W takim razie to klucz był najbardziej useless przedmiotem w tej grze, tak bym powiedział. Jakbym mógł tylko, nie wiem, zobaczyć sobie, czy ktoś jest obok mnie. Ale to też ciekawe, bo oni nie mają hooków żadnych, tylko po prostu se kładą gdziekolwiek. Fair enough. Oj, rush, rush, stary. Bieg. Luta! Te pędy, nie ma nas. O kurde! Nie lubię jej. Czemu jej nie zbanowali? Tylko, nie wiem, najbardziej useful postacie. Dobra, ale wrócę do lobby, ja nadal będę w queue jako... A, patrz, jestem nadal. I jak to działa? Jak ja bym na przykład był w grze jako survivor i mi wtedy wczyta grę na killerze, to co? Chyba że wtedy nie może mi wczytać. Ja po prostu jestem w kolejce. Okej, to ma sens. I wtedy jak będę wystarczająco wysoko w kolejce i za którymś razem jak wyjdę do lobby, to chyba mnie wczyta po prostu do gry. To ma sens, dobra. Rozgryzłem ten system. Dobra, to jest jakiś tam movement. Not bad. To jest Reveal the Aura of Generator. No ale cały czas. Aha, bo ktoś to miał i to odpalił. Dobre w sumie. Okej. Ha. Tylko nie zobaczyłem, co to drugie robi w sumie. No ale dobra. Damy radę. A spokojnie. Dobra, zależy, jaki killer będzie. Jak znowu będzie ghost, to walę w koło, nie ma mnie. Koniec odcinka. Dobra, i teraz tak. Aha, bo nie mogę jeszcze użyć tego, nie wiem, abilitki czy tam coś. Dobre, dobre. Nie podoba mi się, że to jest obok jest killer, a tu jest 5 osób. On jest! On jest, ale Freddy'ego Fazbear... Aha. I'm done. Absolute cinema, nie? Ja wiem, że to było obvious, ale bez przesady, no come on. Wziął, po prostu podszedł i... Fuck.
O, chodź, o, dobra, o, fair enough, fair enough. No i Ghost to jest najgorsze polosowanie ever, naprawdę. On to widziała, nie? On to widziała. God fucking damn it. A, czemu ja chcę wchodzić do szafki? To jest najgorszy spot możliwy. Jesus. O, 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 o. Siemka. Dzięki. A ty mnie... W dwójkę... O, okej. Mhm. Spoko. Spoko, spoko, spoko. A mnie nikt? No, dobra. Poradzimy sobie. Ale chest, co to robi w ogóle? To jest jakieś... Tego klucza potrzebuję faktycznie? First aid kit spray. O, nice. Taking it. Dobra, weźmiemy mordeczkę do pomocy. Hejka. Widać, jak znosimy zioma z haka? I guess. O kurde! Nie tego w ogóle. Nie ogarnąłem, że to jest ten dźwięk od niej. Holy fuck. Co to było? Hejka? Ale co? Nie drzyj się. No ucieka... Oni uciekają stąd, ale nie wiem, tu nikogo nie ma. Aha, dobra, <laughs> nieważne. Dobra, jednak ktoś tu jest. Mogę sobie switchować te itemy? Co ja zrobiłem tą dwójką? Ty, są emotki! Czemu nie... Pa! Spidermana robię. Podoba mi się, że tu nie mam żadnego teammate'a. Przynajmniej kozła ofiarnego, który by umarł za mnie. Dobra, ale jest... Nie, ale o, tak... O, fuck, tak zostać porobionym. To już naprawdę, ty. To się wytnie. To się wytnie, tego nie było. <laughs> O, ale zostaliśmy pojebani, nie?
27 sekund podobno. Zbyt konkretna liczba, żeby była prawdziwa. O, bo też mam skille. Ej, super. Gain haste, ok. Pa, ej, to będzie OP. Będę miał haste'a. Jak będę gonić kogoś tego, to będzie ranny. A przecież ja walnę po prostu go siekierą i on już będzie ranny i wtedy nie to, że ma slowa od siekiery, slowa bo skilliszu ma, nie? Po prostu. Dobra, to mi się podoba, to mi się podoba. Pa! Jest i on. Mój pierwszy victim. Opa! Mój drugi! Ono! A idź pan. No pa! Jebany jak ucieka. Ono. Nie ma wyjścia stamtąd, kurde. A pa, leży już. Dobra, git. To se poleż. Cholera. Dobra, mamy to. Git. Teraz się cofniemy tam. Czy już go tam wziął? Już go chyba wziął. Powiedział. Tu gdzieś, no. Dobra. Teraz skoczę tam na górę z powrotem, bo tam gdzieś słyszałem, że robią engine'a. O, no właśnie. To mi się nie podoba, kolego, to mi się nie podoba. Tak być nie może. Kolego, chodź tu, cookie mate. Za bardzo skupił się na ucieczce przed tym, nie? Przed haczetem. No dobra, cóż. Zdarzy się i najlepszym. Image. Jakąś szafkę potrzebuję. O, hej! Co ty próbujesz? Co ty próbujesz? Dobra, mam... Gdzie? Było, ucieka mi po śmierci. <laughs> Dobra, dawaj. Bam. Szafkę potrzebuję jakąś. Czemu tu szafek nie widać? A tu też robię. Nie, zdawało mi się. Ej, podoba mi się ta mapa. To są jakieś spadki, coś. Pojebane. Tam gdzieś, kurde. Tu nie ma żadnych szafek na tej mapie? Czy o co chodzi? Bo nie podoba mi się to bardzo. <laughs> No zauważę cię, no proszę. Bez przesady. Dobra.
To by była krew, czy mi się wydaje, nie wydawało mi się. O! To były jakieś szponty, były próby. Ty, ale naprawdę żadnej szafki tu nie znajdę. Jak nie znajdę, to będzie przypał. Bo jak na tej mapie nie ma szafki, to znaczy, że nie ma hatchetu. To jak nie mam hatchetów, to moja postać zniża się do totalnie niczego. W sumie. Ej, nawet nie żartuj, nie? Że nie ma tu żadnej szafki. Przypał. O! Dzień dobry! Komu tu mamy? Ale kurde, trafiłem, dobra. Ostatni, ale dobrze spożytkowany. <clears throat> Nie był zmarnowany jak 5 poprzednich. Dobra, tu wszystko działa, tu wszystko bangla. Dobra, pomogę mu chyba gonić, bo tam chyba dwóch ma. Tylko co mi się... O, to chodziło. Podświetlanie hatchetów, to było to. Dobra, baja. Ale teamplay. Tu goni, tu widzę. Tu dojeżdżam. Dobra, fajnie się gra w dwóch. Opa, tu jeszcze kolejny. Dzień dobry. No tak lekko, lekko porobiony, no. Bym powiedział. O kurde, mnie też porobił, dobra, mówię. Dobra. A już po hisie był, no to nie ma co w ogóle, kolega. Jak jeszcze tego hejsta mam. A, te 3% to nie brzmi super jakoś, ale... Co 3% to 3% bym powiedział, nie? Zobaczymy, czy tu czegoś nie ma. Dzień dobry. Dzień dobry, kulturka pełna, widzę, że na cicho było wszystko robione. A, mogę hatchet rzucić. Dobra, baja. W dziesiątkę. Bo ostatni engine nam został. Nie podoba mi się to. Cholernie mi się to nie podoba. Wow, oni to już robią. O lipa. Nie najlepiej nam <laughs> poszło. Bym powiedział. Dobra, ale... Fuck! Dawaj, dawaj. Biegnij! Biegnij! Leć!